Modernizacja ulicy Wioślarskiej, budowa sali gimnastycznej przy gimnazjum numer dwa czy rewitalizacja starej części miasta to tylko część zadań, których nie udało się zrealizować do końca w roku dwa tysiące dziesiątym. Dlaczego? Zawiniły między innymi warunki atmosferyczne, w wielu przypadkach dochodziły też problemy z procedurami przetargowymi czy wykupem gruntów.
Takich zadań, gdzie przenosimy część wydatków niewygasających z końcem dwa tysiące dziesiątego na dwa tysiące jedenasty jest jedenaście, aczkolwiek to nie są zadania, których się nie udało zrealizować, tylko one nie zostały w pełni zrealizowane, bo często one są tylko częściowo niezapłacone i przeniesione na wydatki do końca <clears throat> roku. Jest to łączna kwota około trzech milionów osiemset tysięcy złotych. Może taki, z takich największych zadań, gdzie przenieśliśmy największe środki na wydatki niewygasające, to jest odnowa techniczna i społeczna osiedla Miasteczko, to jest ponad osiemset tysięcy złotych. Budowa międzygminnego kompleksu unieszkodliwiania odpadów komunalnych, to jest prawie pięćset tysięcy złotych i budowa kanalizacji sanitarnej w Kozłowie. Budowa międzygminnego kompleksu unieszkodliwiania odpadów po prostu musi zostać uzupełniona odpadami, dopiero wtedy może być rekultywowana i po prostu tej części rekultywacji jeszcze nie zapłaciliśmy. Jak zostanie zakończona, ją zapłacimy i na pewno to nastąpi do trzydziestego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Budowa kanalizacji w Kozłowie, tutaj warunki atmosferyczne przeszkodziły nam i również takie blokady w, napotkane, jeżeli chodzi chyba o głazy, no takie problemy już natury technicznej. No i później szybko przyszedł mróz i musieliśmy tutaj niektóre prace przerwać i dlatego będą wykonane po zakończeniu zimy. I podobnie jeżeli chodzi o odnowienie, odnowę techniczną i społeczną osiedla Miasteczko, tam nie mogliśmy wykonywać pewnych prac już, które, gdzie warunki atmosferyczne już nie pozwalały na ich realizację.
Czas na realizację zadań upływa wraz z końcem czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Jeśli jednak gmina nie uwinie się do tego czasu, pieniądze wpłyną z powrotem do dochodów i zostaną ponownie rozdysponowane.
No, nowa ustawa o finansach publicznych troszeczkę ten czas skróciła, dlatego że do tej pory można było realizować zadania do końca następnego roku, czyli do końca grudnia dwa tysiące jedenastego. Natomiast już według nowych zasad zadania muszą zostać wykonane do trzydziestego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. Natomiast już może wyprzedzę Pani pytanie, jeżeli te zadania nie zostaną zapłacone do tego czasu, czyli nie wydamy tych środków niewygasających, to one wpływają z powrotem na dochody budżetowe już bieżącego roku, czyli one nigdzie Nie przepadają, one są teraz zgromadzone na osobnym koncie, zakładamy tam lokaty, także korzystamy jeszcze z tych środków, jeżeli chodzi o zarabianie na nich i po prostu realizacja tych zadań będzie sfinansowana w okresie późniejszym.